Kobieta bardzo miła jest.
And uh,
Zawsze do niej przychodzimy, nie? Bo jest miła kobieta, zawsze dużo gada. <laughs> I to patrzcie, ma takie specjalne Balan, Balan, Balan.
Ba Lan uh, and Vietnam là same same brother.
Yeah, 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 Balan, Wietnam, friends.
Um, poem poem là Ba Lan em ơi mùa tuyết tan.
Polacy i Wietnamczycy, przyjaciele.
À, em ơi, Ba Lan.
Poem, poem, poem thơ, thơ ờ là Ba Lan em ơi mùa tuyết tan, rừng bạch dương sương trắng lắng tràn.
Poem, a poem. Ah. Ah, they have a poem.
Oh yeah?
Oh, Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam and Poland.
Patrz. Wietnam, Balan, friend.
Oh, same same brother.
O, wow.
I know.
Ty, mają ty. Mają wiersz o Polsce.
Yeah.
Hey, very good, very good. Okay, we will eat.
Now I study.
Yes, study.
Study.
Yeah, very good. <laughs> Very, very good. Very good. My father likes Vietnam. O, jajko.
Today he will he will eat a lot.
Um, your husband living here?
Okay.
Yes.
I ryż.
Ah,
Mm. Oh, come on. Come on.
Może stolik, chodź, thank you very much. Come on, come on, come on. Patrzcie, o.
anh ấy là chồng của chị ý.
Tutaj kiszoneczka.
Chị là cả chồng của bạn ấy là người Ba Lan mà.
Ty, patrzcie, ty.
Anh ấy là người Ba Lan.
<laughs> Jaka jazda w ogóle, nie?
Thế con mới nói chuyện là Ba Lan với mình á thì ngày xưa là là, là anh em mà nhỉ?
Kobieta jaka w ogóle miła, to zawsze przychodzimy, nie? Jemy. Jedzenie to w ogóle, to kosztuje to jedzenie, może nie wiem, pięć złotych, mniej. Kobieta jaka miła, patrz, tofu, patrz.
Em ơi Ba Lan mùa tuyết tan mà nhỉ?
Masz jajka, przepiórki, boczek, jajko, roślinki, patrz.
Rừng bạch dương sương trắng nắng tràn phải không ạ?
Zero ryżu, zero niczego, ja tak o jem, nie? To jest moje śniadanie, nie? Warzywa, kiszonka, tak? Tu masz ten e, bakłażan. To jest w ogóle kurczak, tak? I troszeczkę jajek mam, nie? Tak wiecie, bardzo dobre, nie? Kobieta jest super w ogóle, atmosfera jest w ogóle zajebista, ta babcia w ogóle też śmieszna jest, nie? Talerz wytarła, dała, wiesz. Takie człowiek jakby do kogo do domu przyszedł, nie? Takie coś, restauracja w domu. No znów tutaj przypomnę, nie płacą podatków, nie? To wszystko jest, widzicie, kobieta robi sama. I mówiła, że dużo nie zarabia, ale lubi gotować do ludzi, bo ludzie przychodzą i się cieszą, tak? Że jedzenie jest tanie i dobre, tak? Swoje to po prostu przyjemność bardziej niż to wszystko, niż te pieniądze. Ale pewnie ona robi to z pieniędzmi, bo tam widzę, ma kawiarnię, tam ma nawet fajny taki ten pokój dla ludzi, taki prywatny, konferencyjny, tak? W którym sobie może przyjść z firmą i porozmawiać. To często też przychodzę, nie? Siadam tam i po prostu z nimi, wiecie. I ta, ta kobieta jest bardzo miła kobieta, tak? Możesz zrobić wszystko, co chcesz. Naprawdę, dobre miejsce, nie? Spoko. Teraz spróbujemy. A?
But I have to eat now.
Mm.
<laughs>
No. Mm. Jedzenie domówka. Bardzo dobre. Bakłażan. Idealne. Usmażony taki. Tutaj. Mm, to jest tofu. Tofu bardzo dobre. Z curry, tofu curry. No zobaczcie. To jajko. Dobra, smaku. Jajko. Ugotowane w soi, nie? Jaka jazda. Zostawię na, na boku. Ty. Ale to jajko dobre. Mmm. Dobra. Jajko smażone.
Mmm. Teraz Morning Glory. Patrz. To jest zajebista roślina, nie? Bardzo dobra. Taki wodny szpinak. Tak? A najlepsze jest tego wszystkiego, co ja lubię, to jest to. Ten gorzki ogórek, nie? Naprawdę gorzki, nie? Ale zdrowy jak cholera. I polecam jest na ludzie na cukrzycę. Masz dużo ilość cukru we krwi, to jest bitter gourd, gorzki ogórek azjatycki. No to jest jazda, nie? Mm. Boczek też super. Ja, jak to ludzie lokalni, ludzie lokalni przychodzą, aż się miło je.
They come here every day.
I czy widzisz, ja tu mieszkam w Wietnamie, taka babcia, taki dziadek, jak mi przyszło tutaj nieraz, ci ludzie to bym tutaj ich na rękach nosił, wiesz? Naprawdę. Jakby chyba ktoś zaatakował w Wietnamie i ci ludzie byliby w krzywdzie, tam chyba chwycił broń, żeby tutaj ich chronić, tak? Tak tutaj żyjemy w takiej komunitywnie, w takiej... Taka jest ciepło człowieka, nie? Tu w ogóle wiecie, jaki gość tu jest, nie? I ten pan jest bardzo miły, nie? Mm. O, ale. I takie śniadanie jest bardzo zdrowe. Nie ma żadnego, wiecie, chleba, tego to, energia ci nie skacze. Odżywcze jak cholera. Ja w życiu niczego innego nie chcę. To wszystko. Dla mnie to wystarczy. Mmm, zajebista to. To naprawdę dobra. Takie domowe jedzenie jest najlepsze u kogoś, nie? Jak się starsze osoby takie przychodzą, pan, no sobie wszystko bierze, co sobie chce, gość patrz, nie, pokaż. O. Co sobie chce bierzesz, tak? Za cztery pięć złotych, jeść do uporu ile chcesz. Nieważne, to, to ten. To jest w ogóle... <laughs> Nie opłaca się gotować w domu, bo nie gotujesz dwanaście dań, tak? Jazda. The wife set up for him, you know.
For us as well.
Tak. Ta babcia, wiesz, na niego, wiesz, postawiła talerz, to wiesz, jak tego męża szanuje, nie? Tutaj wytarła mu talerz, postawiła mu miskę, tak? Tam chusteczkę, to, to jest piekło, nie? Tak. Przychodzą, a nie jedzą, a po co mają w domu gotować? I tych ludzi stać. Tak o nich Wietnam dba. Ci tutaj ludzie na emeryturze, tak. Ci tutaj co wojnę przyszli, ich stać. Oni są naprawdę, mają wystarczająco pieniędzy, tak? Naprawdę. Tak Wietnam dba o ludzi tutaj, o swoich tutaj mieszkańców. Mm. Jajko. Mm. Ale jadłem. To to jest nie ten. Herbata to jest jaśminowa chyba mi się wydaje. Tak. Tak. To jest herbata jaśminowa. Babcia, patrz. Wiek osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat. Oni są sprawni, jeszcze pracują na polu, tak?
Jajko. Mmm. Pa. Jajko przepiórki. Przepiórcze jajko. Bardzo dobre. Mmm. Mmm. O, dobra, tak? Nie ma żadnego ryżu, chleba, nic. Wiecie. No, six pack rośnie, nie? Sam, z siebie. Mmm. Very good.
One more round.
Chili. One more?
<laughs> We share.
Tell me? Huh?
Take one more. Chị ơi, một nữa.
More more?
Okay.
Okay.
Three. <laughs>
Very good. One more.
We will we will buy three today, chị. Yeah. <laughs>
No. Teraz spróbujemy coś innego. To takie dobre. Ty. Okej, o tutaj. O.
Picture.
Good job. Very good job.
He likes she like he likes it a lot.
Very good. Yes, yes. I like it a lot. Very good.
I, I hope uh, every day you come here.
Yes, yes, yes.
Every day.
I will. I will come, of course. I always do.
<laughs> Yeah.
You and your wife.
Yes, yes, we will come here, no problem. We like your place. Ten, i to. Patrz, taki ogórek. Fajny. I to jest kurczak, to tak nie jem. Tutaj wezmę sobie kaczkę, kaczkę sobie zjem, nie? Kaczkę. To jadłem, to jadłem, to, to pojadłem, to jadłem. O, tego nie jadłem.
Can I have this one?
Wziął to to? Okej, okay,
Uh, this one.
Jadłem, jadłem, jadłem.
I want this too.
No, no more.
But I want it. I want it.
This one?
This.
O.
Okay.
Wystarczy?
And this one too.
Trochę
Okay, this and this one.
Dobra, dość już. Dość już zaraz, bo dupa urośnie, cholera jasna.
Okay.
Urośnie zaraz dupa do rozmiarów, wiecie jakich.
forty thousand.
Mówię, że teraz pięć złotych. No ale wiecie, pięć złotych, ale dupa rośnie.
It's less than two dollars, right?
<laughs> Żartuję, żartuję. Ona się nie obraża tu. Co?
Less than two dollars.
Yeah, yeah, yeah. Easy. Five, two dollars? Is it?
Yeah, because fifty thousand.
Yeah. Patrzcie, to za te trzy talerze, tak?
Can I have spoon, spoon.
Za te trzy talerze, tutaj masz. Za te trzy, raz, dwa, trzy, za te trzy talerze zapłaciliśmy może tutaj dwadzieścia złotych. Ty. To jest w ogóle żart, nie? Żart. Spróbujemy to, ty, jak to smakuje. Mmm. Normalnie kotlet mielony z dodatkiem czegoś dziwnego jak tofu.
Hmm. Very, very strange, huh? Try. What did they add so, so soft?
Flour.
A. Mąkę ryżową dali do, do kotleta mielonego. A to? A, taka kotlet rybny, o. To jest kotlet rybny. Dobry, bardzo rybny, o. Ryba, mąka ryżowa, to to umiem robić. I to jest też w ogóle sos rybny w środku też, tak? Cebula i czosnek. Dobre. Tak jak szynka ma teksturę. To już widzieliśmy. A to? Kaczka. Kaczka dobra jak cholera jest. Kaczki mają bardzo dobre, nie? A kaczka jest tania jak i kurczak. Czajcie? Kaczka tania jak kurczak. Nawet jeszcze tańsze czasami. Nie wiedzą, że kaczka to jest szlachetne mięso jak w Europie. I nie rozpoznają. Noga kaczki albo pierś kosztuje tak samo. To tylko pierś się wykupuje. Mmm. Rozgotowana? A dobra. Ugotowała w takiej trawie cytrynowej. Mmm. Kurde. Janet nie jest kaczki. Nie. No to. Da. Tu wiem, to, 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 o. Krewetki, mini krewetki, ty patrz. Taka krewetka. Pokaż. No. Ty, jaka krewetka, patrz.
You have like that in Poland?
Huh?
Do you have like that in Poland?
I don't think so, no. Maybe. Frozen. Hmm. Hmm. Dobra. Tak to skorupka smakuje jak taka krewetka prawdziwa. <laughs> Nie ma taki intensywny ma śmiech. Smak. A to? To mięso mielone?
Chinese?
To jest normalne. Nie ma problemu. Normalne mięso. Ogórek kiszony. Gorzki, sorry. A to? Jakiś ogórek, ale naprawdę nie ma smaku, nie? Tak jak byś go to, bo to takie, to warzywo tak rośnie, takie wielkie, takie wiszące. Takie jest duże, nie? A smaku nie ma. Tylko ma teksturę, fajnie się to je na zimno.
No, she has Koreans, Chinese, and many.
A? No. Tu przychodzą Koreańczycy, Chińczycy, Wietnamczycy, wszyscy to są Chińczycy. Widzicie? Sławna restauracja.
Even the native teachers come here, the British people.
I'm covering the camera with a finger.
Hmm.
Da. Jajko. Mmm.
Bây giờ Trung Quốc ở đây nhiều. Nên là bảo là làm học tiếng Trung Quốc á.
This day I remember him.
Hmm?
Bà thấy không, ở đây quốc tế đấy.
Very good.
À, à, Ba Lan này, Philippines này, Trung Quốc này. <laughs> Nhưng mà đây là quán cơm Ba Lan,
<laughs> Alan.
Poland, Poland, Balan, Balan.
Poland, Poland, Ba Lan đấy.
Europe, Balan, Poland.
Ba Lan, gần Đức à, Đức ở Hà Lan nữa.
Mm. Hello, hello.
<laughs> Thank you.
Welcome to Vietnam.
Thank you very much, sir.
Thank you.
Thank you very much. Thank you.
Welcome to China also.
Oh yeah.
Thank you. We, we, we like China a lot.
<laughs> Thank you.
We, we want to go and see China. Yes, yes, of course.
Yeah.
We respect China.
Thank you.
Very hard-working people. Very good economy there. And very good businessmen people.
<laughs>
Business, very good business. Yeah. <laughs> Thank you, sir. Enjoy your meal. <laughs>
Okay.
A, finish, na razie, ty.
Hmm?
Spadamy. Patrz, jak ty opracowaliśmy ten. Wszystko, nie? Wzięliśmy. Nie ma.
Okay.
Tylko tu jajko które spadło na ten, nie zjedliśmy, ale to nie, nie, się nie je. <laughs> Ale tak to pa.
Chị nó quên chị gọi chị xuất
Okej, we go.
đi Trung Quốc sợ bị bắt.
We go.
Thank you, bye bye, bye bye.
Cảm ơn chị nha.
Bye bye.
Bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye, come on.
Cảm ơn.
Come on, bye bye.
We will come back, chị.
Come back, yes, we will. Thank you, bye bye.
Bye bye.
Bye.
<laughs> Thank you.
<laughs>
She's always like this. She's very friendly.
E, Tutaj te miejsce pokazuje dokładnie kulturę wietnamską. Jacy są ludzie życzliwi, jak siebie nawzajem szanują, jak szanują inne kultury i narodowości, i jakie są ciepli, weseli i przyjaźni. Tak? No to tutaj macie troszeczkę, tutaj pok- pok- pokazaliśmy wam w tym filmie, <laughs> tak? Wiecie, aż się miło idzie, je. Nawet nie, czasami nie chce mi się gotować w domu, bo chcę z tymi ludźmi poprzebywać, tak? Naprawdę, to się bardzo to kobiety lubię na przykład, tak?